Ja Was witam w odcinku kolejnym, który tak nietypowy będzie, tak nietypowo się zacznie, bo mam dzisiaj laptopa, otwarty jest notatnik i będziemy sprawdzać, ile ja do tej pory mam tu pojemności w tych bateriach. A więc ja biorę się za robotę, bo trzeba wszystkie te pojemności z baterii wpisać w notatnik, a później taki program przekopiować i zobaczymy, ile mamy pojemności. Tu mam część ogniw, tu parę mam, to jest w zasadzie to samo co i to. No i tutaj mam całe takie pudełko. Wielkościowo ono jest z rozdzielnicy po prostu. Taka rozdzielnica natynkowa, ośmiopolowa, no to takie mniej więcej pudełko, no pełne. Oraz tutaj mam jeszcze parę ogniw, to już są takie lepsze, bo te mają po 3, na przykład 200. Tu ma na przykład 3 220. Tu 370. To takie lepsze tu są ogniwa. Tu ma 3200 też. I piszę sobie wszystkie. I zobaczymy, ile dotychczas mam tutaj pojemności. Oczywiście tu mam jeszcze 70 ogniw do testu. Czeka, to jest 3 wysokości. Więc później na podstawie tych, o mniej więcej tak, bo te czekałem na test. Mniej więcej ile tutaj może być tego. Więc ja biorę się za wpisywanie i widzimy się za chwilę. Dobra, część ogniw mam już przepisanych. O, dosłownie tyle. No to tutaj jest tyle co nic. No i te. I tutaj już jest na całą szerokość monitora i troszkę, i 4. I to zaznaczam, kopiuję. To sobie chowam na pasek, albo tu po prostu muszę otworzyć internet i otworzyć sobie taką stronę. I tutaj mamy takie coś. Włączamy z tej strony pak, czy tam packer. No i tu wklejamy po prostu wszystkie te ogniwa, które żeśmy mieli. Jak widzicie, są. Klikamy to. Tutaj jest jaki pakiet chcemy mieć, więc w moim przypadku to będzie 7S.
No i tutaj musimy policzyć, ile jest ogniw, albo ile będzie po prostu. No tak jak tutaj pakiety są na przykład 7S, 10P, no to 7S wpisujemy tu, a 10P wpisujemy tu. I trzeba policzyć, ile będzie po prostu tych ogniw w jednym tak jakby tym slocie pionowym. Więc ja je policzę i zaraz się widzimy. W moim przypadku dopiero mam wpisane 42 ogniwa. Na 7S pakiet podzielić wychodzi 6. Więc to sobie możemy już zamknąć. I tutaj wpisujemy 6. Napięcie nominalne domyślnie jest 3,6 V, ja zmieniłem na 3,7. I dajemy generowanie pakietu. Pakiet się wygenerował. Tutaj mam wszystkie ogniwa tak posegregowane, żeby równe były szeregi. To nam pokazuje, ile brakuje. I tutaj na górze, to co mnie interesuje, jest oczywiście podane napięcie 25,9 V, 26 V, amperogodziny 12,5 i mamy na razie 0,3 kWh. Oczywiście z tych 42 ogniw. Mamy tyle. Więc wpisuję resztę i widzimy się za chwilkę. Jeszcze chciałbym Wam pokazać, ile ja już pojemność znam tych baterii, ale chciałbym Wam pokazać jeszcze wagę i zaraz zobaczycie, ile w tych bateriach się mieści prądu. Tutaj są te baterie i tam w tamtym pudełku. I chcę je zważyć. W jednym mamy 1,9 kg. A to muszę rozłożyć po prostu na dwa, bo mi się waga skończyła. Zeruję i pakujemy pół baterii tutaj. Przełożyłem 2,5 kg baterii i zaraz zważymy to kolejne pudełko. I tu mamy 3,66 kg.
Więc ja to sobie zapiszę i zaraz wam powiem, ile w sumie te baterie ważą, które zaraz podam ich pojemność. Wychodzi 8,6 kg, więc 8 kg, bo i 600, przepraszam. Bo te 600, no to można uznać, że to jest pudełko. Ogniwa zakończyłem wpisywać. Jak widzicie, jest ich tu trochę. Wyszło mi ich 217 w sumie, czyli będzie 31 P. I włączamy teraz przeglądarkę. Trzeba to wszystko wkleić. Wszystkie te pojemności. I zobaczymy, jaka będzie pojemność. I tutaj są te ogniwa, które były wcześniej. I chwila prawdy. Wklejamy resztę i robimy. Dopisałem jeszcze 4 baterie, te, które są aktualnie w ładowarce, ale skończyły już właśnie test akurat, więc sobie jeszcze tu dopisałem. I teraz chwila prawdy. Pakiet 7S. Tu nam wyszło według kalkulatora 31P. Nie wziąłem sobie myszki, mi tak niewygodnie trochę. Będę chwiał tym telefonem, no ale... Czyli 31. Napięcie nominalne jest 3,7. I dajemy stwórz pakiet i on teraz tworzy to wszystko. No i mamy wyniki. Napięcie takie jak przedtem. Pojemność 67 Ah i 1,7 kWh. Więc wynik w miarę jest dobry. I to są ogniwa, za które dałem za baterie laptopowe, w których były te ogniwa, nie wliczając tych śmieciowych takich, typu nie wiem, o 820, 690, tak poniżej 1000, no to ich już tu nie wpisywałem. Chyba dwa ogniwa, co miały po 900 coś, to wpisałem i tyle.
No i wyszło nam tyle pojemności. Oczywiście te baterie kupiłem za 499 zł na polskim portalu. Te baterie kupiłem jako uszkodzone. I to jest jedna partia była. I tutaj mam oczywiście jeszcze drugą partię, te 70 ogniw. To myślę, że jakby te dołożył do tych, co tutaj już są, to myślę, że spokojnie będzie tak 2,3 kWh. Więc wynik mi się podoba. Koszyki już idą, zamówione są, więc niedługo może będzie jakieś lutowanie tych koszyków i bezpieczników. Taśmy te miedzianki muszę sobie, o, coś tego typu, muszę sobie jeszcze zakupić, żeby tu nie promować nikogo, to o, tego typu coś miedziany, bo fajnie się do tego lutuje. No i będziemy składać powoli. BMS-a jakiegoś też trzeba kupić. Myślę, taki 100 amperowy na razie wystarczy, bo to będzie falownik 2,4 kW mocy ciągłej, no więc 100 amper wytrzyma spokojnie. A ja z tego magazynu na pewno nie będę tyle ciągnął, bo do niego planuję podpiąć tylko oświetlenie w domu, gdzie wszystkie żarówki są LEDowe, energooszczędne, więc to obciążenie myślę będzie w granicach 350, może w szczycie 600 W. Może jakąś ładowarkę, o, komputer jeszcze podłączy się pod to, zobaczymy, ile to będzie wytrzymywało. I myślę, że powoli będziemy to budować. Tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku, bo prawdopodobnie w kolejnym odcinku będę już miał panele. Takie rozbite, w miarę fajnej cenie mi się udało. Jeszcze mi się nie udało, ale myślę, że mi się uda w sobotę zakupić.